Ojojo.
No popatrz, tak długo tu mieszkamy, a jeszcze tu nie byliśmy.
A ty wiesz, kochanie, że twój mąż to był kiedyś mistrzem jeździectwa?
Kocie, ale kiedy to było?
No jak kiedy? Jeszcze w liceum sporo jeździłem.
To znaczy, że te konie tutaj mogłyby być wnukami tych, na których jeździłeś, albo nawet prawnukami.
Bardzo śmieszne, bardzo. Kotuś, tego się nie zapomina, jak jazdy na rowerze.
No dobrze, już chodź, wybierzemy konia. O, może ten?
Madzia, daj spokój, przecież to jest koń dla początkujących, no. On na samą myśl o galopie dostanie zadyszki.
<laughs> Ale słodki jest, no popatrz.
Chodź. Chodź, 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 chodź. Posłuchaj. Koń to musi być wielki, dziki, silny, taki czarny. Musi mieć to coś. Nie myślisz, że ja będę jeździł na takiej habecie? No daj spokój.
Nie no, oczywiście, że nie, tylko pomyślałam, że może dobrze by było, żebyś sobie wszystko przypomniał, odświeżył.
O, tamtego widzisz? Proszę. To rozumiem.
Ty wiesz, że ja czasem mam taki sen, że jestem na Dzikim Zachodzie i porywa mnie kowboj na czarnym koniu, chwyta mnie mocno i wywozi daleko.
Tak.
No a potem...
No i co potem?
Jak tam? Wybrali państwo już konie dla siebie?
Tak, ja wybrałem tego, a żona może tamtego.
Którego tego pan wybrał?
Tak.
Podziwiam, podziwiam.
No, piękne konisko. A jak ma na imię?
Diabeł. Ale niektórzy na niego mówią klubowicze czarna śmierć.
Czarna śmierć, powiada pan?
No w tym roku na przykład czterech już rzucił. Tam kilka żeber połamanych, nie? Trochę tam miednica strzaskana, obie nogi. No mówię panu, miazga totalna.
Miazga, powiada pan?
Ano, ale co? Siodłamy.